Witajcie widzowie, jest ze mną Krzysztof, a to specjalny vlog z pierwszego wyścigu kwalifikacyjnego na Igrzyska Olimpijskie. Vlog spokojny, pewnie nie za długi, bo co tutaj by człowiek sobie głowę zawraca jakimiś filmami, jak tutaj takie ważne cele przed nami. Moment kulminacyjny pierwszej części sezonu. Krzysiu, jak ci się podoba trasa? Dużo pojeździłeś?
Wystarczająco. Hmm, czy mi się podoba? Raczej mi się nie podoba. Zdecydowanie wczoraj nie podobało mi się to, że e, na przedostatnim zjeździe było tak bardzo ślisko, ale to nie podobało się chyba wszystkim. No, wydaje mi się, że do dzisiaj warunki no, powinny się zmienić w sposób znaczący i ten zjazd powinien być zdecydowanie bardziej przyjemny. I dzisiaj trasa powinna być już fajna w stu procentach. No i jeśli chodzi o trasę, to tyle.
Wyścig w Heubach jest pierwszy z trzech wyścigów eliminacyjnych. Heubach H C, za tydzień Jelenia Góra C jeden, potem mamy Mistrzostwa Europy, na które najprawdopodobniej się wybierzemy z Krzysiem. No i potem J B G dwa, pressingowa petarda Jastrzębie Zdrój, czyli najbardziej.
Wybuchowy wyścig sezonu. A może powinienem powiedzieć wystrzałowy, chociaż oba określenia.
Dokładnie. Oba określenia idealnie oddają atmosferę tych zmagań, więc nie może was tam zabraknąć. Już was serdecznie tam zapraszamy do kibicowania. Zwłaszcza nam, innym zawodnikom też można, byle nie Berniemu.
Dokładnie.
Dzisiaj standardowy dzień, który dobrze znacie. W zasadzie takie wyścigi, które mają wyższy priorytet, cechują się tym, że nie robimy tutaj nic nowego, wyjątkowego, więc w zasadzie też nagrywanie tego vloga trochę było bez sensu, bo już wszystkie te procedury dobrze znacie. Wczoraj ładowaliśmy węgle, leżeliśmy w kokonach. Dziś pójdziemy na rozjazd, poleżymy w kokonach, pojedziemy w wyścig.
Nic nowego.
Wszystko tak samo. No. Tym się cechują najważniejsze, czy te ważne wyścigi w sezonie, że tu już się nic nie zmienia. Tutaj wszystko jest dopięte na ostatni guzik. To jest znana strategia, realizacja tego, co do tej pory działało, to nie jest miejsce na nowe wynalazki. No i co? No to taka rada dla tych, co lubią coś się pościgać czasem. Ty, Krzysztof, masz jakąś radę dla początkujących lub niezaawansowanych kolarzy? Jak zostać takim zawodnikiem jak ty?
Dużo trenować, być wytrwałym i jeszcze raz dużo trenować. <laughs> Nie nagrywaj mnie teraz, nie nagrywaj!
Krzysztof, wiesz dwa smaki?
Nie, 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 nie. Znaczy w pewnym sensie tak, bo jest banan i jest...
No właśnie, bez banan. Od kiedy dodajesz banana?
No od pewnego czasu.
Co lepiej ci robi?
No jest pewnego rodzaju przełamaniem smaku i faktury. Więc tak, tak, tak. Wprowadza pełne urozmaicenie.
Ja nie wiem, co mnie skłoniło do tego, ale to był dobry ruch. I dobry mamy dżemik tym razem. Zazwyczaj lubię malinowy, ale ten jest malina z czerwoną porzeczką i ta porzeczka też tak przełamuje takiego kwasku, który dodaje. Smakuje ci? Mi smakuje.
Bardzo dobry, bardzo dobry, tak, tak, tak.
Mm.
A ile gram rydżu przed startem jesz?
Jedną torebkę i trochę.
Godzinka piętnaście do startu, dziewczyny na trasie walczą, zaraz będzie połowa ich wyścigu. Numerek już przypiąty, dziewiąteczka, chipa też przypiąłem. Tu nasz wielki bus, który teraz jest kadrowym busem, a tam kontrola biletów. Trzeba kupić wejścióweczkę, w nagrodę dostaje się mapę i opaskę. Więc ciekawie w sumie, że taki typowy wyścig H C, który wbrew pozorom przez wiele lat mieliśmy na przykład w Jeleniej Górze organizowany przy okazji Maja Włoszczowska M T B Race, na który też was zapraszam bez przyszły, w przyszłą sobotę. No to nigdy takich rzeczy nie wymyślaliśmy, więc no jest to inna kultura, trochę kolarska, trochę sportu być może. Wyścig ten wcale nie jest jakoś super obsadzony, przez Puchary Świata w Brazylii tutaj mniej, też mniej osób przyjechało, jest kilku Niemców, ale też to nie są czołowi zawodnicy niemieccy, czy najlepszy Lukas Schwarzbauer, no ale mimo to jakby atmosferka tutaj sprzyja mieścinie, dużo ludzi tu przychodzi, coraz więcej osób jest, dużo osób jest na trasie, coraz jeszcze kolejni przychodzą, więc szykuje się piękne święto kolarstwa. Dziękujemy za wszystkie pozdrowienia, pozdrowienia od Polaków, którzy tutaj czasem przychodzą obok nas. Myślę, że dodadzą nam skrzydeł, a rywalizacja niech się po prostu rozstrzygnie w najbardziej sprawiedliwy sposób, bez defektów, różnych przygód. Niech każdy ma możliwość pokazania tego, co przygotował i chyba o to nam chodzi, żeby po prostu na igrzyska pojechał najlepszy. I za to ja osobiście trzymam kciuki. Dzięki uprzejmości Jana Miaska z Warszawskiego Klubu Kolarskiego możemy ustalić ciśnienie.
O.
Ty, a to taki G miał! To Glanca.
No.
Glanc to twój checker, którego szukasz. Janek Miazek go ma. Jakie ciśnienie na dzisiaj?
No takie jeden, dwa, pięć z małym układem z przodu.
Pięknie, jeden cztery z tyłu.
No.
Klas. No i dobrze, trasa przeszła. Atmosfera jest cudowna. Tylko się cieszyć. Kolarstwem oczywiście.
Widzowie, witam Was z Heubachowego festiwalu. Tutaj pump track, tam strefa osiemdziesiąt procent. Na szczęście nas nie dotyczy. Jest mega dużo ludzi. Wyścig mężczyzn już wystartował. No widzowie, pierwsi zawodnicy się już tam u góry pojawiają, ale na tych serpentynkach tam u góry już śmigają. U. Pierwsza dwójka pojechała. Trzeci, czwarty. Krzychu.
Pięknie, Karol! Karol aktualnie na drugiej pozycji wśród Polaków. Normalnie byśmy tak tego nie podkreślali. Ale to pierwsza runda wyścigów kwalifikacyjnych do igrzysk. Piękny festiwal, dużo ludzi. Można kupić kawkę, lody, pizzę, ubrania. Wyścig trwa od trzydziestu siedmiu minut, więc trochę mi zajęło ogarnięcie się. Dawaj, Krzychu! Hop, hop, hop! Pięknie, Karol! Dawaj, dawaj, hop, hop, hop! Bardzo ładne wejście w zakręt, dokrętka. Mam wrażenie, że wyścig mężczyzn zgromadził więcej kibiców. Przed chwilą przedzierałam się przez taki tłum, że nie byłam w stanie jechać. Ale teraz sobie przystanę w miejscu, gdzie kończą się, kończy się jeden podjazd, zaczyna się inny podjazd, więc myślę, że będzie widać całkiem sporo rywalizacji.
Drugi i trzeci.
Drugi i trzeci zawodnik, czyli pierwszy odjechał. Oczekujemy na Krzysztofa. No jakbym była Niemcem. O, jedzie Krzychu!
Dawaj Krzychu, op, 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 op!
Pięknie, Krzychu, dawaj, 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 dawaj! Aj, mocno, mocno. No trasa dzisiaj jest zupełnie inna niż w poprzednich dniach. Jest zupełnie sucha i myślę, że Niemcy, którzy tutaj byli sobie już kilka razy, mają przewagę. Jedzie Karol! Dawaj, Karol, hop, hop, hop!
Dawaj Karol, op, op, op!
Ale on idzie pod tą górę. Pięknie, dawaj, dawaj, hop, hop, hop!
Op, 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 op!
Dawaj, Karol, hop, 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 pięknie, dawaj, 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 hop, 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 mocno, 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 równo, dawaj, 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 dawaj. Ach. Chłopaki są na końcówce piątej z siedmiu rund. Pięknie pompuje. Banda, banda. I drop. Dawaj, Paweł! Hop, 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 dawaj, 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 dawaj. Paweł trzeci wśród Polaków. Dawaj, Leszek, hop, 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 hop. Dawaj, Filip, hop, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Leszek siedemnasty, Filip osiemnasty, Krzychu piąty, Karol dziewiąty, Paweł dziesiąty. Końcówka piątej z siedmiu rund. I skok Leszka.
Dawaj Karol, hop, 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 bardzo ładnie, dawaj, dawaj, mocno równo, dawaj, dawaj, hop, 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 dawaj, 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 hop, hop. Dawaj, dawaj, hop, hop, hop. No, nie tak dużo za Karolem Paweł, ale mi już żygło kwasem, więc nie będę przy nim jechać. Pozycja trochę aero. Dawaj Paweł, dawaj, dawaj, hop, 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 dawaj, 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 mocno równo, dawaj, dawaj. No, Paweł lubi takie podjazdy. Zarzuca swoje waty i jedzie. To jest długi podjazd, drugi na rundzie i najdłuższy. I tu trzeba dołożyć. Pięknie Karol, dawaj, dawaj, hop, hop, hop! I dokręca. I zobaczmy, zaraz będzie Paweł. Dawaj Karol, dawaj, dawaj, jeszcze runda, hop, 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 mocno, mocno, dawaj, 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 dawaj. Dawaj Berni, jeszcze runda, dawaj, dawaj, hop, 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 dawaj, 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 dawaj. I tu mamy przedostatni zjazd. Trzeci zawodnik. Jak widzicie, bardzo pokręcony, dużo zawijek. Na objeździe Karol właśnie o tej części mówił, że, że jest fajna, że pierwsza część nie bardzo, a ta jest super. Czwarty, piąty zawodnik. I tam już widzimy u góry zbliżającego się Krzycha. Pięknie Krzychu, dawaj, dawaj, dawaj! I Karol na ostatnich zawijkach tego pięknego zjazdu, zjazdu, przepraszam bardzo. Zanim widzimy Pawła, znaczy ja widzę, nie wiem jak GoPro. I cyk, Karol. Pięknie, Karol! Uuu! O.
Nie pamiętam już.
Myślę, że około dziesiątej. Jest szansa na to,
Gratulacje chłopaki, piękna jazda.
Dziękujemy bardzo. Uh, ależ to jest piękny sport.
Nie no, tak jak dzisiaj to zajebiście, tyle ludzi, kurde, tak się
Nie, no
No, straszne
mega.
naprawdę, chcę się ścigać.
tłumy.
No.
Trasa super, bo naprawdę było się gdzie pobawić technicznie, było sobie gdzie spuścić łomot na podjazdach. Ludzie, oprawa, pogoda, wszystko, no.
Wszystko się tu zgadza.
Naprawdę super.
Brawo, Karol.
Witam. No, bardzo zadowolony jestem.
Powiedz, jak ci się jechało?
To był dobry wyścig. No jechało mi się fajnie od startu. Dowierzyłem sam w siebie, swoje możliwości. Dobry start, ale w zasadzie to w tym roku wszystkie starty mam dobre, więc znowu gdzieś tam byłem pierwszy, drugi. I naprawdę dobry, dobry wyścig. No i co, no, oby tylko same takie wyścigi i, i bardzo się cieszę. Dziękuję za pomoc. Eee, dziękuję Polakom, którzy tu byli z, tłumnie zgromadzeni za, za doping. Dziękuję panu, który z uniosłą muzyką biegł ze mną na ostatnim podjeździe. Naprawdę, no, atmosferka piękna. No i co, no chyba trzeba robić Puchary Polski w Niemczech, bo, bo tutaj lepsza atmosferka niż w Polsce czasami, bo w Polsce jakoś ci kibice tak dobrze nie kibicują, no a tutaj, tutaj ta międzynarodowa atmosfera, to, że Polak rodak napierdziela, to, to podnosi taki, ach, taka uniosłość, no. Jeszcze tylko hymnu na mecie brakowało, ale nad tym popracujemy w nowym meście. Szanowni widzowie, gość specjalny.
Auf geht's, Heubach. Holt die Hände aus den Taschen. Wir wollen Präzision sehen von unseren
Pierwsza, pierwsza z Polek.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja chciałam się przywitać, bo nigdy nie byłam na kanale Karolka.
Trial-Spezialisten. Politiker
A to jest zacny kanał, więc bardzo się cieszę, że teraz mam szansę być.
No, you should not touch him. Don't touch him. Nicht berühren, ja? Nicht berühren, das ist die Herausforderung.
A, jeździłem kiedyś z Paulą w jednej drużynie.
Tak, jeździliśmy i to była najlepsza drużyna.
Okay.
I pozdrawiamy
No, to...
Nächster bitte.
Wojtusia.
Dobrze, do zobaczenia w Jeleniej Górze. Pa, pa. To jest, to jest ta tajemnica, sukces. Jak tam?
No, chcę być triatlonistą, przygotowuję się do duatlonu, bo nie umiem pływać, więc Ironman odpada. <laughs>